Iro, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to, moi drodzy, gra o Long Pack Games, wyprodukowana w Chinach. Gra wydawcy tajlandzkiego i tu widzimy projektanta od 14 roku życia. Technicznie prosta gra. Natomiast żeby wygrać, oczywiście trzeba się postarać, więc ten wiek jest tu zawyżony. Dwóch graczy, około 10 minut zabawy. Instrukcja tylko na opakowaniu. Tu widzimy żetony już z naklejkami, na których widać odpowiednie symbole, które zastępują kolory. Plansza modułowa. Zasada jest taka, że musi być po tej, układamy jak chcemy, tylko to, że na starcie ten rząd musi być cztery, wszystkie kolory muszą występować, mieć cztery, żółty, niebieski, zielony, czerwony. Więc jak mam na przykład tak, że tutaj nie mam żółtego na tej linii, no to muszę sobie to odwrócić, tak? Teraz nie mam jeszcze zielonego i teraz będą chyba wszystkie zielony, czerwony, niebieski, żółty, więc teraz jest ok, tak? Dwa błędy tutaj w grze. Każdy z nas ma do dyspozycji 12 plus 4 w zapasie. Błąd jest taki, tu jest wszystko ładnie przyklejone, natomiast jeden żeton mamy dwustronny, pusty, a za to z naklejek nam wychodzi, jaki był błąd. Ponieważ ten element to jest generalnie do przyklejenia na tył tego żetonu, a tu z tyłu na tym żetonie znajduje się ten element. Więc po prostu przykleili nam tą naklejkę zamiast tutaj i z tyłu byśmy dali to, to mamy dwustronne bez napisów, tak? Więc trzeba będzie sobie na przykład na ten na tył przykleić to, a na ten to i z drugiej strony nie mieć, po prostu czarnej mieć, tak? To będzie jakby ten z jednej strony. Tak to wygląda, że po prostu dwa tu przyklejone, a miał być jeden z tych, miał być tu i wtedy by się zgadzało nam z tymi dwoma. O co wchodzi w grze i co mamy tu zrobić? Jak to grać, tak? Mamy przejść którymś z tych żetonów na ostatnie pole tutaj. Jak my się poruszamy tutaj? W turze możemy się albo poruszyć, albo zamienić pionek. I na przykład tak. Mam tego, on mi pokazuje, przez jakie pola mogę przejść. Mogę przejść przez żółte, potem drugie żółte i potem czerwone, tak? Mogę przeskakiwać przez swoje pionki. No i na przykład, nie wiem, ten ma dwa żółte i niebieskie. No to idziemy tak. Jeden niebieski, nie mogę skończyć tutaj. Żółty i jeszcze jeden żółty mogę tu. No i teraz przeciwnik może, tak? No to na przykład O tego. On ma niebieski, to tu, ma żółty i ma czerwony. No i teraz mój ruch, na przykład żebym sobie go jakoś zbił, no to mogę czerwony wykorzystany i drugi czerwony wykorzystany idzie do rezerwy, do mojego rywala. Czyli od 1 do 3 ruchów. Barwę bierzemy z żetonu, po zbiciu idzie do rezerwy. W pewnym momencie, znaczy za każdym razem, tak, mogę albo ten ruch zrobić, albo ze swojej rezerwy wymienić element. I wtedy siłą rzeczy inne mam ruchy, tak? Może się zdarzyć, że chcę inną ścieżkę ruchu wykorzystać, a nie mam tego, co potrzebuję na żetonie, no to mam prawo go zamienić. I to jest druga rzecz, którą tutaj mogę zrobić, tak? No i celem jest, żeby dotrzeć na ostatnie pole pionkiem swoim, na ostatnie pole rywala. Gra technicznie, jak widzimy, jest prosta, no ale jest tu dużo kombinowania, fajnie zrobiony produkt, tak? No mamy ten błąd tutaj z tymi naklejkami, tak? Że jest dwastronnie pusty, ten jest dwastronnie pełny, ale jak nakleimy sobie te i będziemy grali tą stroną taką z symbolami, to generalnie wszystko jest ok, tak? Modułowość planszy, zasada, żeby były różne i wszystkie z użytych pól na starcie. Ruch wyznaczony barwami tych żetonów i lub drugie, zamiana własnego elementu zamiast ruchu, tak? Nie dodatkowo zamiast ruchu. No i tyle tak naprawdę o grze. Celem dojście na ostatnie miejsce. Jak kogoś zbijamy, to to idzie do rezerwy, więc siłą rzeczy przeciwnik może z tego skorzystać, bo to jest w jego rezerwie. Przy wymiance. Ładnie zrobiony, bo ta jakość tego jest dobra. Są wszystko ciężkie rzeczy, grube tektury. Ładnie zrobione, przeze mnie wysoko oceniane, przez innych tutaj na zachodzie blogerów też. Produkt z Tajlandii. Ciekawy, ładny. Trochę w tle nam tutaj papuga wrzeszczy, się bawi dzwonkami. Produkt polecam, dobra rzecz. I to jest Iro. Prosto z Tajlandii. Dzięki.